Cześć! Z tej strony Michalina, czyli Miśka. Kacper i Emma na safari to jest jeden z ulubionych filmów dzieci, które spotykam na warsztatach plastycznych w kinie lub na festiwalach. I zawsze, kiedy pytam dzieci, za co tak bardzo kochają ten film, to wszyscy mówią, że można tam zobaczyć mnóstwo pięknych afrykańskich zwierząt i że cały ten film to jest taka niesamowita, egzotyczna, niezapomniana podróż. Dlatego dzisiaj zrobimy właśnie afrykańskie zwierzęta w formie takich pacynek, czyli lalek zakładanych na dłoń. Ja myślę, że wasze zwierzaki, wasze pacynki bardzo chętnie zaprzyjaźniłyby się i z panią Królik, i z Leo, tak jak zrobił to pluszowy żółwik, czyli przyjaciel Tiri. Zaczynajmy!
Przygotujcie proszę potrzebne materiały. Papierowe torebki śniadaniowe, kredki, wycinanki, materiały dekoracyjne, klej i nożyczki. Ja zawsze zaczynam od rysowania i kolorowania, dlatego tak jak widzicie na zdjęciach, narysowałam elementy pyszczków moich zwierzaków na torebkach śniadaniowych. Następnie, używając bibuły, wycinanek i materiałów dekoracyjnych, przygotowałam pozostałe elementy moich pacynek. Między innymi uszy i oczy dla żyrafy, trąbę, kły i uszy dla słonia, grzywę i oczy dla lwa. Gotowe elementy wkleiłam na torebki śniadaniowe. I tak moje pacynki są gotowe. Teraz czas na Was. Jeżeli chcecie, możecie zrobić je w inny sposób i stworzyć zupełnie inne zwierzaki. Może zebrę, tygrysa albo węża. Najważniejsza tutaj jest zabawa. Zaproście swoich bliskich na wasze domowe safari. Nałóżcie pacynki na dłonie i pobawcie się w teatr. Dobrego dnia, kochani. Pa, pa!